Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze media. Zapraszam. Niedawno uruchomiony został drugi kanał Telewizji Republika, tylko w internecie. Kiedy się o nim dowiedziałem, postanowiłem obejrzeć, co na nim leci. Oglądałem wczoraj, a nawet dzisiaj i co zauważyłem? No niewiele. Ma to być kanał ogólnotematyczny, bez informacji, w zamian kultura, biznes i seriale oraz inna rozrywka, ale obecnie to retransmisja Republiki, reportaże i programy archiwalne oraz dłuższe materiały z przeszłości, na przykład Konwencja Republikanów z tego roku i koncert na osiemdziesiątą rocznicę Powstania Warszawskiego. Czy warto oglądać? Na razie nie, nie ma tam nowości. Design też jest taki niezdarny i mam nadzieję, że go zmienią. Pozostało czekać na obiecaną przez redaktora Cekiewicza nową ramówkę drugiego kanału. Wiecie, co jest zabawne? Republika dopiero dzisiaj mówiła to, o czym redakcje już dawno mówiły, to znaczy na początku lipca, o nowelizacji ustawy o prawach autorskich. Mimo przychylnych mediom poprawkom, Republika uważa, że ustawa jest niebezpieczeństwem dla małych redakcji. Tylko że Republika nie jest jedyną małą redakcją, jeśli w ogóle to jest mała redakcja, bo od grudnia zeszłego roku się bardzo powiększyła, a ustalone zostało, że Urząd Konkurencji Elektronicznej będzie mediatorem pomiędzy twórcami medialnymi a globalnymi korporacjami cyfrowymi, o co zabiegały redakcje inne, takie jak T V N, Polsat oraz Onet lub Gazeta kropka p l. Inny temat. Warner Bros. Discovery planuje sprzedać T V N w celu oszczędności kosztów, ale obecnie nie ma zbyt wiele informacji na ten temat, więc będziemy czekać. Czy będzie to spółka z polskim kapitałem? Podobno nie stać żadnej polskiej, żadnego polskiego prywatnego podmiotu, żeby kupił T V N. Być może to będzie Obajtek, bo tak sobie żartował, ale być może to był tylko żart. Czy będzie to jakaś spółka zagraniczna? Być może. Nie wiemy. Poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na Skrótowo. Na razie.